Cześć, znajdujemy się na polu obsianym e, mieszanką landsberską w gospodarstwie rodzinnym e, Karwowskich, e, u których wspólnie ustanowiliśmy rekord w plonie zielonki na tym polu. Chcielibyśmy porozmawiać dzisiaj trochę z Łukaszem o e, agrotechnice, zatem e, przekazuję głos Łukaszowi.
No więc tak, zakładaliśmy ten użytek gdzieś w końcówce sierpnia. No i tak pokrótce. Przed plonem było, była pszenica ozima. Aplikowaliśmy tutaj około dwudziestu metrów sześciennych gnojowicy powierzchniowo. Po uprawie talerzówką e, przystąpiłem do siewu, siew e, z siewnikiem z broną aktywną e, i wysiew e, trzydzieści dwa kilogramy. E, nie wedle zaleceń.
Tak, no trochę więcej zalecamy, około trzydziestu pięciu.
<laughs> Tak, to obniżona norma wysiewu, wedle mnie ta norma była taka optymalna dla tego pola. A druga sprawa to po prostu obniżyło koszt założenia tej plantacji, bo mniej wysianych naszym dobrym siewnikiem zakładaliśmy, że wschody będą dobre i, i zresztą tak, tak to nam się udaje i tak to praktykujemy. Na jesieni z nawozów mineralnych nie zastosowaliśmy kompletnie nic na tym polu. Na wiosnę już w nawożeniu zlokalizowanym przez nacięcie zaaplikowaliśmy na połowie tego pola dwadzieścia metrów sześciennych gnojowicy. Niestety z reszty, na resztę nie daliśmy wylać tej gnojowicy, ponieważ zaczął intensywnie padać deszcz i na resztę pola poszło sto siedemdziesiąt kilogramów, sto osiemdziesiąt kilogramów R S M-u dwadzieścia sześć S. Oczywiście tam, gdzie poszła gnojowica, tam już nie, nie rozlewałem R S M-u. Może trochę to był błąd, bo jednak jakby tego azotu dostarczyć deczko więcej, to na pewno ta trawa zbudowałaby jeszcze większy plon. Z drugiej strony po zastosowaniu tych nawozów i tego R S M-u mieliśmy tą wilgoć po tym opadzie, tak jak mówiłem, no tam spadło dużo, około trzydziestu litrów deszczu. To mieliśmy tą wilgoć przez dwa tygodnie i po dwóch tygodniach nastało cztery tygodnie suszy. Także w sumie to robiliśmy pierwszy pokos później po jednym deszczu i tygodniu od tego deszczu, to mogę powiedzieć, że w ciągu tego tygodnia ta trawa zbudowała całkowity plon, jaki tu zebraliśmy. No, zebraliśmy tak z rekordu dwadzieścia jeden ton dwieście dwadzieścia kilo.
Tak.
No i to pokazuje wybitnie, że czynnikiem limitującym w naszych warunkach jest woda.
Później po pierwszym pokosie celowo nie zastosowaliśmy nawozów azotowych, ponieważ prognozy były na suszę. Tak też się stało, było pięć tygodni bez opadów. Po tych pięciu tygodniach widzieliśmy, że, znaczy w czasie tych pięciu tygodni widzieliśmy już jakieś prognozy na deszcz. Zaaplikowaliśmy znowu około dwustu kilogramów azotu w R S M-ie. I tym razem, żeby spróbować zbudować jakoś szybko plon, zastosowaliśmy też nawożenie mocznikiem dolistne w ilości dwudziestu kilo mocznika na hektar. Ta trawa, mimo tego, że ona już wykwitła, bardzo zbudowa-, mocno zbudowała podszycie. I, i znowu można powiedzieć, że w ciągu tygodnia wydała plon. Myślę, że to była około połowa plonu pierwszego pokosu. Także jestem zadowolony z tej mieszanki landsberskiej i, i no kurde, fajnie, że żeśmy ją zostawili, że nie poszła tutaj kukurydza, bo kukurydzy, po, kukurydze posiane po trawach i po mieszance landsberskiej na innym polu wyglądają dosyć słabo, nie?
Będziecie powtarzać tego typu mieszanki w swoim gospodarstwie w, naj, w najbliższych latach?
Znaczy na pewno w tym roku jeszcze powtórzymy ze względu na to, że musimy sobie zrobić troszeczkę zapasu paszy objętościowej, zapasu trawy. Rewelacyjnie też wyszły wyniki analiz z tej kiszonki, więc myślę, że warto chociażby w tym kontekście do tego powracać. No a druga sprawa jest to, że jednak przy prawidłowych terminach, tak jak my w tym roku chcemy to posiać po jęczmieniu ozimym, który już de facto zszedł z pola i na dniach będziemy tą landsberską wysiewać, no to mamy szansę na jeden przynajmniej pokos na jesieni i, i, i albo jeszcze jeden na jesieni, albo jeden wiosną, tak.
Wiosna. Gratulacje dla gospodarstwa z okazji rekordu Polski oficjalnego.
Jeszcze raz dziękuję.
Jesteśmy z Karolem Milanowskim z firmy Ethos. Karol, czy mógłbyś przybliżyć naszym widzom, jaki rezultat udało tutaj się uzyskać?
Witam wszystkich. Także tutaj przebadaliśmy właśnie paszę, e, mieszankę landsberską w naszym la-, laboratorium Ethos w Golinie. Prowadzamy badania pod względem strawności pasz e, objętościowych, głównie włókna M D F-u i także N D F-u, tego niestrawnego, jako jedyna na razie fi-, firma w Polsce, przy współpracy z laboratorium e, Sivas ze Stanów Zjednoczonych. No i wyniki wyszły bardzo ciekawe. Jak powiem, może zacznijmy od suchej masy.
Mhm.
Sucha masa wyszła około dziewiętnaście procent, także był to materiał mokry, ale mimo tego, że była niska sucha masa, ta fermentacja przebiegła bardzo dobrze.
P H wynosi cztery i trzy dziesiąte i mamy bardzo duży udział kwasu mlekowego. osiemdziesiąt, ponad osiemdziesiąt procent profilu kwasów tych organicznych to jest kwas mlekowy, czyli to jest, e, bardzo dobrze. I przy niskiej tej suchej masie, e, bardzo mało jest, e, kwasu masłowego, tylko cztery dziesiąte procenta suchej masy. Norma jest do jednego procenta, także fermentacja przebiegła, e, bardzo dobrze.
Czyli pryzma została przygotowana wzorowo.
Tak, e, jeżeli chodzi o dalsze parametry, to tutaj najważniejsze w paszach wydajnościowych jest N D F. On limituje nam te pobranie paszy i ile w rzeczywistości możemy uzyskać mleka z tej paszy. Tutaj N D F wyszedł na poziomie, e, około pięćdziesiąt procent, czyli, e, zbiór był w, tym, w tej fazie, można powiedzieć, optymalnej. Jak to wcześniej pan Łukasz wspomniał, można było to przyspieszyć leciutko, ale te warunki atmosferyczne były, były takie, no, że nie dało się tego zrobić. Opady wystąpiły wtedy, kiedy wystąpiły. Ale też, e, warto wspomnieć, że, e, strawność tego N D F-u jest bardzo wysoka. Jest dużo powyżej średniej. E, po trzydziestu godzinach jest siedemdziesiąt osiem procent strawnego N D F-u i po dwustu czterdziestu dziewięćdziesiąt pięć procent. Są to wartości bardzo wysokie, można powiedzieć, że niespotykane, także świadczy o tym, że jest to bardzo dobra jakościowo pasza. E, kolejnym bardzo ważnym czynnikiem, który tak można powiedzieć jest, e, w paszy dzielące, siano kiszące najważniejszy, jest białko.
Mhm.
Białko tutaj wyszło na poziomie piętnastu i pół procenta. Warto wspomnieć o tym, że jest to bardzo dobre jakościowo białko, gdyż tylko, e, cztery procent białka jest to azot ten amoniakalny. Czyli mi-, mimo niskiej tej suchej masy mamy bardzo mało amoniaku i jest bardzo niski poziom tego białka, e, niestrawego, niestrawnego A D F, e, około, e, dwóch dziesiątych, e, e, procenta białka.
No.
Norma jest do dziesięciu procent, także widzimy, że jest to bardzo dobre białko, bardzo strawne. Warto też tutaj, e, wspomnieć o, o popiole, niecałe osiem procent.
Mhm. Czyli udało się zebrać i wieść na tą pryzmę czysto.
Tak, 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 czyli te zabiegi agrotechniczne, e, koszenie, tutaj koszenie, zbiór, wypadło to wszystko dobrze, jest to czysta pasza. Tutaj energia wyszła około sześć i sześć dziesiątych megajoula, czyli na, na kiszonkę z traw mieszanych właśnie gorzowskich, e, landsberskich jest to wynik bardzo dobry, porównywalny nawet do wyniku kiszonki z kukurydzy.
Mhm. Mhm. W waszym laboratorium dodajecie w badaniach taki parametr, czyli ilość litrów mleka z jednej tony suchej masy.
Tutaj wynik był, e, dość wysoki, bo wyszło nam tysiąc siedemset dwadzieścia osiem litrów mleka, e, z tony suchej masy. Także jest to materiał, z którego będzie mleko.
Świetnie. E, Takiej kiszonki życzymy również Wam e, i do zobaczenia w następnym odcinku.
Śledźcie nasz profil na Facebooku, nasz kanał na YouTubie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!